Siemanko, ten film to jest sklejka najciekawszych akcji z live'a, którego robiliśmy jakiś czas temu z horrora w Robloxie. Moim zdaniem jest to jeden z najstraszniejszych horrorów, więc zostawcie łapkę w górę, suba z dzwonkiem, siądźcie wygodnie i oglądajcie. Dobra, zaczynamy, widzę, rozdział pierwszy. Ej, kurde, się widzę boję, nie? Dobra, stary, zaczynamy. Kurde. Cykam się trochę, bo kurde, horrory to nie jest coś dla mnie, widzowie. Ustaw grafikę na najwyższą do najlepszego doświadczenia. Ta, żeby mi komputer wybuchnął. To jest dobry pomysł. Dobra, ostrzeżenie, ja pierdzielę, jak ja widzę takie coś, nie? To ja się już, stary, cykam. Jest to gra grozy, która może powodować niepokój i niepokój. Aha, dobra.
O, niepokój, niepokój.
To dzięki za info. Dobra. Zaczynamy, moi drodzy. Dobra, zaczynamy w aucie. Mam nadzieję, że muzyka jest dobrze i za głośno, nie za cicho. Ja pierdzielę.
A ty puszczasz jakąś muzykę ze, ze, ze Spotify czy coś?
Nie, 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 tylko to. Ej, kurde, da się to ciszę dać? Jaka głośna jest ta gra. Nie, mam na najniższą.
No masz w ustawieniach, aha.
Dobra, dobrze, jak będzie jakiś jumpscare, będzie głośno chociaż.
Working as a detective is not Say we received a report.
Nie umiem po angielsku, no nie przeczytam tego. Dobra, widzę, skupiam się. sto procent skupiania, nie? Dobra. Stary. Wskazówki. Klucze mogą otwierać drzwi za pomocą dziurki od klucza.
Wskazówki.
Włóż klucze dokładnie do dziurki od klucza, aby otworzyć zablokowane drzwi.
No way.
Nie wyłączaj głośności, możesz przegapić coś ważnego. Okej, dobra. Czyli zostawiamy głośność tak, jak jest. Dobra, idziemy, idziemy, idziemy. Latarka. Czemu?
Po trzy, a po F.
Czemu? Czemu nie działa mi latarka? Dobra, już zba- już zbagowana ta gra. Lecimy dalej.
No.
Wolny kursor na T. A, dobra, to jest takie coś.
End of in store.
Potrzebuję klucza.
Potrzebuję klucza. Dobra, cicho, cicho, cicho. A działa latarka, dobra. Działa, tylko ona jakoś tak dziwnie świeci. Dobra, szukaj klucza, stary, szukaj klucza.
To jest jakieś auto może w aucie.
E, gdzie znaleźć klucz? E, podnieś. O, mam klucz, mam klucz, mam klucz. Jak się szyb- szybciej biega, da się?
A? Nie da się chyba.
Dobra. Wkładam klucz.
<laughs> Tfu, debilu.
Aha, <laughs> dobra. Otwórz. Co jest?
W dziurkę musisz włożyć.
A jo, ona coś tam gadała, nie?
Czy nie?
O, ej, dobra, miał rację. Dobra. Stary, idź pierwszy, idź pierwszy, idź pierwszy. Ja pierdzielę.
Na początku nie będzie jumpscarów. Chyba.
Działa latarka, dobra. Dawaj, dawaj. Tylko nie marnuj, nie? Bo może być tak, że da się marnować. Zgaś tą latarkę, stary. Masz chyba odpaloną. Dobra, szukamy znowu klucza.
Dobra, ja mam jakość grafiki na, na ten, na fulla i zaraz mi coś ten.
Miałem najniższą, żeby płynnie było na live'ie.
Ja klocki zbieram, aha.
Podnieś. Mam, mam, co mam? Nie, mam jakiś układan-, jakąś układankę. I stary, krew tu jest, ja pierdzielę.
Dobra, szukaj klucza, szukaj klucza.
A mam klocki.
A ja te klocki podnoszę, nie wiem po co, ale dobra, może się przydadzą. Ej, podnoś wszystko, co się stary da, nie? A nie, już, nie ma, nie mogę więcej. Dobra, nie, wywalam te klocki, one się nie przydadzą. O, jest klucz, jest klucz, stary. Jak ty go przegapiłeś go?
Bo mi kur... pająk wyskoczył na mordę.
dwudziesta czwarta wybiła. Dobra, chodź. Y, które drzwi mamy otworzyć? O Jezu, mnie wystraszyłeś.
Nie wiem.
Dobra, czekaj, te są otwarte? Otwarte. Stary. Dobra, nic nie ma, nic nie ma. Szukaj, czego się da. O, podnoszę. Co to jest?
Łazienka, salon, aha.
Łazienka, salon, salon, salon. Okej, nie wiem, co to znaczy.
Są, to są schody do góry.
Ej, dobra, czekaj, klucz. To jest... To jest klucz do magazynu jakiś, mam jakiś klucz do magazynu, stary. Stary, a tu co jest? A tu jest magazyn, to jest magazyn chyba. Nie, bo ten klucz jest taki krzywy, dobra, czy...
A tu? Tu?
Yy, nie, to też nie będzie tu, nie.
Nie.
Hej! Boże, się straszyłem. Pierdziele.
Tu jest chyba magazyn.
Nie.
Czy nie?
Ej! Dobra, boję, boję się, boję się, boję się. Nie. O! Miałeś rację, dobra. Czekaj. Kuchnia, pokój dzienny, łazienka. Ej, plan domu. Otwórz. Klucz trzeba mieć. Do wszystkiego trzeba mieć klucz, stary.
To zaraz się znajdzie.
A mogę tym coś zrobić? Nie, dobra. Idziemy stąd. Trzyma...
Aha.
Trzyma w napięciu gówno. Ej, dobra, czyli trzeba kolejny klucz jakiś.
Może to łazienka, salon, salon to jest kod i tam są literki.
A czekaj, a może właśnie... Na przykład jeden, dwa, dwa, dwa. A one...
Czekaj, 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 czekaj.
Mm, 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 mm.
Łazienka była, czekaj, to było pierwsze w tym kodzie.
Tam, tam gdzie macie numerki na mapie, tam obok schodów? Co? Gdzie? Jaki?
O, ja, ja wiem, ja wiem, weź sprawdź.
Co? Obok schodów?
Łazienka była, łazienka była pierwsza, czy, czy która na, na tej liście?
Czekaj, tutaj jest... Jezu, ty mnie straszysz, człowieku.
Ja wiem.
Tu jest kot chyba. Nie.
Tu jest tu jeden, trzy, dwa.
Czekaj. dwa, dziewięć, cztery, zobacz. dwa, dziewięć, cztery. jeden.
Nie, weź tą mapę, tam gdzie miałeś salon, łazienka, łazienka wyjmij i to masz pierwsze.
Czekaj.
Łazienka, salon, salon.
Czekaj. Łazienka? Gdzie jest łazienka?
trzy, trzy, dwa, dwa, dwa.
trzy.
Dobra, tacy tempi.
Patrz, nie! trzy, jeden, jeden, jeden. Czekaj, spróbuj trzy, jeden, jeden, jeden. Nie, trzy.
trzy, jeden, jeden, jeden. trzy, dwa, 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 dwa.
No, no. Ta, tak, dobra, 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 no git.
No, no, mam. Mam klucz do drugiego piętra. No to schody iść.
No to dawaj, dawaj, dawaj. Dobra, stary, otwieraj to.
Jak to? O.
Ale to jest, kurde, ten horror, nie? Trzeba dużo myśleć, stary. Zamknięte znowu. Jezus! Ja pierdzielę!
Kurde, co to jest?
I dobra. Z drugiej...
Ja pier...
Już mam, już mam zawał, nie?
Mówiłem, że horrory to jest, widzę, nie na moją psychę. Ej, ja tu sam idę, nie jestem chory. Halo? Skarbie, gdzie jesteś? Misia? Ja pierdzielę.
Jakieś takie schody?
Boję się te... O Boże, się wystraszyłem. Ej, dobra, patrz! Yo! Let's go! Dobra. Potrzebujemy dalej tych odłamków.
No. Ja, ja gdzieś chodzę. Pianino tu jest.
Tarara, tarara.
Mam.
Czekaj, gdzie jeszcze nie byłem?
Mam, mam jakiś odłamek czegoś.
O, o, no, to chodź z nim do góry, chodź z nim do góry. Ja go potrzebuję. Chodź z nim, stary, do góry.
Idę.
I tu go przylep, stary. Ile nam będzie jeszcze brakować?
To jeszcze z, z dwa co najmniej.
Dobra, jeszcze z trzy. Dzięki, dzięki Marciura za donata.
Marciura przekazuje jeden złotego i siedemdziesiąt siedem groszy.
Aha. Klucz.
Pozdro, żółwiczek.
Aha.
Siema siema.
Tu masz...
Czekaj, gdzie jeszcze nie byliśmy? Trzeba...
Tu masz... Nie...
Ja pierdzielę, proszę nie.
Mam się nie patrzeć w oczy, ziomuś.
Nie, ja się boję, stary. Co my gramy? Dobra, ty będziesz chodził pierwszy, okej? A jednak ja idę pierwszy. Boże, bałem się... Bałem się, że coś tu wyskoczy. O, dobra, biorę. Dobra, mamy kolejny odłamek. Stary, idź pierwszy, idź pierwszy, nie? Tu coś wyskoczy. Ja coś słyszę.
To jest wiatr, my się kurwa boimy.
Nie patrzmy się temu w oczy, nie? Dobra, chodź, musimy ten odłamek kleić.
Zamknięte.
Gdzie to się szło?
Do góry tu.
No to idź do tej góry. Nie, jak ona tu teraz będzie. Dobra, niech on sobie idzie. O kurde, co ja zrobiłem? Dobra. Ej, nie mam tego odłamka, ty go wziąłeś?
Ja go wziąłem, no.
Dobra, ostatni chyba brakuje.
Tu w tych kartonikach sprawdzałeś?
Stary, szukaj, szukaj. Nie, nie, nie. Nie, ale to nie będzie tak w żadnych kartonikach, nie? Trzeba gdzieś... Działa to? Nie.
Co to?
Dobra, tu jest zamknięte, stary. Nie sprawdzajmy miejsc ciągle tych samych, co są zamknięte. Tu? Kurde, tu nic nie ma. Czekaj, a to? Nie.
W tej łazience może coś było.
Co?
W tej, łazien... w tej łazience może coś było.
Nie, ja się tego miejsca tu boję, stary. Gdzie ty jesteś? Nie zostawiaj mnie samego.
W łazience.
Mój przewodniku. Ty, a tu szafki? Nie, nie otwierają się. Tu? Sprawdzaliśmy.
Ja pier...
Co? Gdzie ty jesteś?
Patrz.
Dobra.
Tutaj było, żeby nie dotykać. Jesteśmy Lepiej.
Ej, dobra, zebrałem coś. Nuty jakieś, nuty. A, nuty były, gdzie, gdzie było to pianino?
Pianino tu, chodź.
Mam jakieś nuty, stary, to chyba z tym pianinem związane. Czekaj, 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 czekaj.
Tu, no.
Da się grać?
Nie?
Czekaj, co mam zrobić? No mam te nuty i co mam z nimi zrobić, stary, teraz?
Zobacz, gdzie, gdzie? Może gdzieś był, tu, był tu jakiś kod gdzieś.
Dobra, mam te nuty. Nie mam pojęcia, co mam z nimi zrobić. Ale one się na pewno przydadzą. Aha, dobra. Nie wiem, tutaj... Ja pierdzielę, mam klucz, stary. Ale ukryty, nie? Ja pierdzielę. Ale ukryte to było, stary.
Gdzie?
Patrz. Taki brązowy klucz, nie? Nie wiem, czy ty widzisz? I tu na tym stoliku leżą.
No. No, jakieś creepy.
Ej, klucz do sypialni, do sypialni, do sypialni, szukaj sypialni, stary.
Tu i tu.
No to będzie tu na sto procent. Nie?
Albo tu, tu, tu.
Czekaj, gdzie jeszcze?
Albo tu, albo tam jeszcze, ale jesteś tu.
Nie.
Tu, tu nie ma klucza.
Tu nie ma <laughs> nawet to.
To tu przy schodach.
No to musi być tu w takim razie. No to będzie to. Dobra, idź, idź. Dobra, jesteśmy w kolejnym pomieszczeniu, moi drodzy. Telefon. Wow, halo.
Make a call, please hang up and try again. If you need help.
Dobra, szukamy. O, kawałek jakiś. Do czego ten kawałek? Ej, do, do tego obrazu tam. Gdzie to, gdzie to było?
Obrazu czy pianino?
E, tu, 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 o, o, dawaj, dawaj, po tych schodach e, żelaznych. Dobra, mamy, moi drodzy, kolejny kawałek, let's go. Coraz lepiej nam idzie, stary.
Co tam będzie ten? Co tam będzie, to...
Dobra, chodź, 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 zobaczymy, co się stanie. Musisz być przy tym.
Idę.
Wiesz, wiesz gdzie? Dobra, idziesz. Dawaj, stary, przylepiam to. Ostatni kawałek. Dobra. Ej, klucz wypadł. Tu jest, tu jest, tu jest, mam. Dobra. E, klucz do sypialni sługi. Ej, kurde, nie wyjdę stąd. Ja... Zaklinowałem się. Nie, dobra. Dawaj, stary. E, sypialnia sługi.
Chuj.
Ale w ogóle... Ja pierdzielę. Ej, wywaliło... Jezus! Ej, nie patrz, nie patrz do tyłu. Nie patrz do tyłu. Jezus! Ja pier...
Nie żyjesz?
Ej, nie żyję. Motherfucker, co się stało? Nie, żyję. Ej, żyjesz? Ja...
No, gdzie ty jesteś?
Pomóż, stary, ja już nie chcę w to grać.
Gdzie, gdzie ty jesteś?
Gdzie ty jesteś? Ej, jak mi wyskoczysz tą twoją postacią, nie?
Ja jestem...
Cię zabiję.
Ja stoję tu, w... tam gdzie mieliśmy iść.
Ja jestem na dole, stary, ja na dole jestem. Ej, ale się sram tego, tego, tej gry już, nie?
Ja patrzę w podłogę i idę.
Wiedziałem, że on tam stał, widziałem jego oczy. Widziałem, stary, było ciemność, nie? I tylko białe oczy było widać. Ała, se pryszcza zerpałem. Ale szczypie. Ała. Ała. Boli, boli, boli. Ej, nie patrz, nie patrz, nie, on to znowu jest! Dlaczego?
Nie patrz mu, nie patrz. Chodź, chodź, chodź. I uciekaj. Nie, ja nie chcę, stary, ja nie chcę już, ja nie chcę już. Ej, latarki, on, on mu- nie może być ciemności, zapalaj latarkę, stary. On nie może jasno widzieć. Ja pier... Co ja się wkopałem, nie? Że- Czemu ja to gram? Nie ma go.
Mam śrubokręt.
Nie, on tu idzie chyba. On mi, stary, znowu wyskoczy, nie?
Ale...
Ja nie wytrzymam presji. Ja na zawał zejdę przecież.
Ej.
Ej, on tam stoi!
Tu, tu,
On tam stoi! On tam stoi! On tam stoi.
tu, tu jest jakiś kod potrzebny.
On tam stoi. Ej, kot, kot, kot! Jaki był ten kod? Yy, dziewięć zero
No.
yy, dwa sześć. Nie.
Prawidłowy.
Eee, czekaj. dziewięć trzy dwa osiem. A, to trzeba zobaczyć te nuty, co tam były na tym pianinie. I wpisać, i wpisać je tu. To siadło.
Siedem.
siedem. Dobra, klikać.
Tak.
Jest! Dobra. I co teraz? Drukowanie dokumentu. Kurde, po polsku. Dobra, coś się drukuje.
To będą te nuty do pianina. Nie?
Nie, przecież to potrzebowałeś tu, debilu. Jakiś kod.
To, to jest jakieś hasło.
D H G A J C. No i do czego to mi ma być? Ty to poniosłeś? Dobra.
Tak.
I...
Hasło?
I, i stary, do czego to?
Nie wiem, czekaj, sprawdzę.
Jak to nigdzie więcej żadnych sejfów nie było, ani nic.
Zaraz się zobaczy.
Do czego to może być, kurde? Ej, nie wiem. Nie było żadnych sejfów ani nic więcej.
On i... A, dobra. Idziemy na dół klocki ułożyć ten kod.
A, dobra, dobra. Ten nieprzyjaciel tu jest cały czas, nie? Jak coś. Ale nie, nie spoglądaj, bo jak tylko na sekundę, stary, lukniesz, to jest koniec. Jezus! Nie, ja się boję! Ej, on wyskakuje! Ej!
Nic nie wskakuje, spokojnie.
Stary! Jak, jak jeszcze raz mi wyskoczy, nie, to ja odchodzę, bo mi stary psycha siądzie. Układaj to, układaj to. Nie, to wyskoczy, nie? Jezus!
Lalki wskoczyły jakieś. Baterię mam. Yy, u góry te, pociąg ten.
Dobra, idź, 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 idź. Jedzie, jedzie, jedzie. Co teraz? No i co stąd się chciał?
Klucz.
O, klucz, klucz! Dobra.
Klucz do, do góry.
Dobra, idź. Czyli kolejne piętro odblokowujemy.
Dobra.
Debilu, spadłem na dół.
Ja pierdzielę. Chodź tu. Idź pierwszy. Panie przodem. Weszło, weszłeś już? Dobra. Co tu jest? Jest tu jasno?
Jo. Podnieś. Mam, mam jakieś te nożyce od czegoś.
Dobra, podnoś. Gdzie ty jesteś? A, tu. Dobra, tu jest światło, tu można patrzeć. O Jezu, jestem serio obsrany, nie? Jest mi tak gorąco. No i co? A, odpalamy światło. Je, jest odpalone?
Dobra. No chyba.
Nie, chyba nie.
Jo, jest, patrz.
Tam możemy się patrzeć normalnie?
No spójrz, no spójrz w przód, nie ma nic. Cztery.
Pierścień, pierścień. Ej, słysz, słyszałeś to?
No.
Stary rower jakiś. Wow.
Co że?
Wow.
Tu jest ciemno.
Czekaj na mnie, czekaj na mnie, czekaj na mnie, czekaj na mnie.
Winda jakaś. Dźwignia, o.
Ej, Boże, stary.
Przeciągłem dźwignię.
Nie. Boże, jakie to jest głośne.
Czemu to takie głośne?
Ja pierdzielę, stary, aż mi w O B S-ie tego na czerwono chyba podświetliło się, tak głośno to było.
Jedziemy w dół.
Jedziemy na wycieczkę. Szybciej, szybciej.
Co?
Zajebiście. I teraz winda się zatrzymuje. I patrzysz się w ziemię, czy normalnie? Ej, jak my nisko lecimy, co jest?
Ja normalnie patrzę.
Sorry. Jak my nisko już jesteśmy? Jezus. Jak to jest głośne!
Sorry, ja mam głośność na jeden procent, ja nawet swoich myśli stary słyszę.
Ja też! Ja mam głośność na jeden procent, stary, a czuję, jakbym miał na fulla. Ciemno czy jasno?
Woda. Ja bym tu nie schodził.
No.
Ale ch- ch- chyba musimy.
No. Ja pier...
Tu jest ciało.
Jeszcze... Ja pierdzielę, dobra. To jest ciek... Zapowiada się ciekawie tu.
To jest ciało Roblox oczywiście.
Roblox, Roblox, Twitch Administration.
Roblox, Roblox. To...
Co to? Co to?
Nie idź tam.
Ej! Wciąga mnie coś. Prąd wody. Ej, ziemia, ziemia, nie? Bo tu jest ciemno, patrzcie w ziemię.
Można iść, tylko, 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 tylko nie można?
Kurde, prądy wody są, wiesz co chodzi, stary. Coś tutaj elektrownia zawiodła, widzisz?
Można, można, ja idę.
Da się, da się, ale ciężko.
Jestem.
Ja też.
Te, ten, do, do... Mam.
Czekaj, czekaj, przeglądaj wszystko dokładnie. Ej, zostawiłeś mnie ogólnie. Ty, czemu moja latarka nie działa? Ej, gdzie ty jesteś? Cofnąłeś się?
No tu jestem, za tobą, przy tobą, za tobą.
A tu.
Aha, czekaj.
No kur...
Kurde, ale te prądy wody, stare, mocne.
O.
O kurde, ciemno. Ale tu go chyba nie będzie.
Idziemy.
On chyba tak u góry bardziej se chilluje.
Musimy iść tu prosto. Tu idziemy, jesteś?
Co? Jezu!
Kurwa.
Debilu!
<laughs> Nie widziałem tego, się zesrałem.
A myślisz, że ja widziałem? To co jak tu... O kurde, da, dobra, da się tu wpaść jak coś.
Godzina.
O. <laughs> Nie! Ty mi tu teraz samego zostawisz?
Nie, ja to przyjdę zaraz.
Szybko, szybko chodź. Tararara, nic mi nie grozi. Idziemy, stary, dalej. Ale wycieczka! Czy to... Czy... Ej, czekaj, tu coś było.
Freddy Fazbear?
A, to, a tu byliśmy, nie?
No.
Czy to Kołobrzeg? Wow.
A, trzeba uważać, nie?
Wycieczka do Kołobrzegu, moi drodzy. Dobra, otwieraj. Jezu! Co jest? Co oni nam zrobili? Ej.
Gość, czekaj.
Nie, ja już dobra, ściągam słuchawki, stary, nie? Ściągnąłem słuchawki jak coś. Bo ja już wiem, że to mi wyskoczy, nie? Ja nie mam widzę psychy. O, tu słuchaweczki, ja co, jak coś cię, stary, nie słyszę, nie?
Do you really think I'm innocent?
Dobra, nie, może założę jedną.
<laughs>
Ciąg dalszy nastąpi.
Ciąg dalszy? Dobra, to jest dopiero pierwszy chapter.
Ja. A, teraz trzeba drugi chapter, nie? No i tak, drugiej części niestety nie możemy zagrać, ponieważ jest zbagowana. Po prostu jak tam wchodzimy, no to mamy, nie wiem, jakieś pięć F P S-ów. E, dlatego co, to tyle. Dzięki bardzo za oglądanie, stawcie łapkę w górę, suba z dzwonkiem, e, no możecie jakiś komentarz napisać. No i co, do zobaczenia. Siema.